To nie tak, że mam kija w dupie, ale jesteś żałosny z tymi kolczykami. Nieśmieszne i żenujące. Typowe myślenie przeciętnego Kowalskiego. Piercing jest okej typie. To z tobą jest coś nie tak, boomerski youtuberku.
Od Japończyków, którzy tak nie lubili chleba ze skórką, że aż wymyślili chleb bez skórki, po rodzinę, która przez aż czterdzieści trzy lata nie zorientowała się, że stawia znicze na złym grobie. Zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Wielu Japończyków nienawidzi chleba z chrupiącą skórką. Do tego stopnia, że praktycznie nie znajdziecie tam kanapki, tak jak chłopca w Izraelu, bez odkrojonej wcześniej skórki. Dlatego też, aby sprostać ich oczekiwaniom, a przy okazji ograniczyć marnowanie jedzenia, pewien japoński hotel opracował innowacyjny rodzaj białego chleba, który skórki w ogóle nie ma. Choć jego receptura pozostaje tajemnicą, tak jak gdzie sika pani z kiosku, wiadomo jednak, że chleb pieczony jest znacznie wolniej, w niższej temperaturze niż zwykły chleb i jest wilgotniejszy. Tylko spójrzcie na to białe cudo wyglądające jak ptasie mleczko z obgryzioną czekoladą. Aż dziwne, że nikt jeszcze nie zrobił mema. Twój chleb? Chleb syna koleżanki twojej matki. Numer dziewięć. Pewna rodzina z Wielkiej Brytanii jest zdruzgotana po tym, jak dowiedziała się, że przez aż czterdzieści trzy lata odwiedzała niewłaściwy grób. Przez cały ten czas sześćdziesięciosiedmioletnia Sylwia Ross zamiast swojego ojca, którego pochowała w siedemdziesiątym dziewiątym roku, czy to w jego urodziny, czy to w Dzień Ojca, czy to w święta, kobieta składała kwiaty i paliła znicze nie na tym grobie co trzeba, podczas gdy jej ojciec leżał kilka metrów dalej i myślał sobie, że rodzina ma go w nosie. Wszystko z powodu pomyłki lokalnych władz, które prawie pół wieku temu źle oznaczyły miejsce pochówku. Numer osiem. Jaki kraj takie daj mam chorą córkę? TikToka w U S A podbija ostatnio nagranie, na którym jakaś bezwstydna matka, chcąc uniknąć płacenia za dodatkowy bilet w Disneylandzie, dosłownie kitra swoją kilkuletnią córę do wózka dziecięcego, udając, że to niemowlę. Jak wynika z filmu, przemyt kończy się sukcesem. Nawet pracownica Disneylandu wydaje się być pod wrażeniem i nie podejmuje żadnej interwencji. I najwyraźniej nie jest to odosobniony przypadek. Jak komentują internautki, mój syn ma cztery lata, ale wie, że w Disneylandzie ma dwa lata. Raz zrobiłam tak ze swoją trójką dzieci. Powiedziałam im, że jeśli będą cicho, to kupię im wszystkim disneyowskie sukienki. Numer siedem. Tymczasem rosyjskie influencerki biorą udział w przedziwnej kampanii mającej pokazywać, że pobór trzystu tysięcy mężczyzn w ramach mobilizacji to wcale nie tak dużo, więc jak głosi hashtag akcji, nie ma co panikować. Celebrytki przekonują, że trzysta tysięcy to zaledwie jeden procent całej siły rezerwowej. To tak jak jedna frytka czy jedna żelka z całego opakowania. jeden procent jest nieistotny, mówią. Kampania jest oczywiście kolejną tępą propagandą. Po pierwsze, istnieje wiele nagrań, na których w ramach mobilizacji zaciągani są nawet Rosjanie bez odbytej służby wojskowej. Po drugie, pokaż mi ty, Katrino, zanim ci te piękne usta pękną, w której to paczce żelków znajduje się aż sto. No głupia. Numer sześć. Jak powiedział pewien starzec, jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem. Jak bardzo nasze społeczeństwo jest przestraszone, Dosadnie pokazuje to nagranie z kamery monitoringu w brazylijskim mieście Recife. Masową panikę w jednej z tamtejszych restauracji wywołała grupa osób ćwiczących crossfit przebiegająca obok stolików. Goście restauracji, uznając, że grupa przed czymś ucieka, niewiele myśląc, również rzucili się do ucieczki. Kiedy po kilku minutach zdali sobie sprawę ze swojej pomyłki, zawstydzeni wrócili do swoich stolików z pokerową twarzą, udając, że nic się nie stało. Numer pięć. Donald Trump, wiecie, ten pomarańczowy Janusz Korwin-Mikke pośród amerykańskich prezydentów, poskarżył się ostatnio w jednym z wpisów na Albicli, Truth Social, że podczas nalotu F B I na jego rezydencję w Mar-a-Lago, w której nielegalnie przechowywał prawie dwieście ściśle tajnych dokumentów zabranych z Białego Domu, agenci federalni nawet nie ściągnęli butów, kiedy przeszukiwali jego sypialnię. Czajcie? To tak jakby nakryć żonę na zdradzie, a ta narzekała, że to wasza wina, bo nie wyrzucaliście śmieci. Inny przykład odklejenia Trumpa z ostatnich dni. Kojarzycie to zdjęcie z pogrzebu królowej Elżbiety drugiej, na którym Andrzej Duda siedzi przed Joe Bidenem i jak śmieją się internauci, pewnie robi za żywą tarczę. W każdym razie Joe Biden został usadzony, jak na amerykańskiego prezydenta, zaskakująco daleko, bo w czternastym rzędzie, co oczywiście nie umknęło uwadze Donalda Trumpa. Jak napisał w innym wpisie, gdybym to ja był prezydentem, nie usadziliby mnie tak daleko. Tak, znając jego ego, zapewne zażądałby, aby usadzić go na samej trumnie. Jak dodał, w polityce, tak jak w życiu i w nieruchomościach, lokalizacja jest najważniejsza. Numer cztery. A wy jak tam? Nadal ekscytujecie się, kiedy linia lotnicza podaruje wam szczoteczkę do zębów czy opaskę na oczy? Pasażerowie linii lotniczych Southwest Airlines lecący z Kalifornii na Hawaje doświadczyli prawdopodobnie najdziwniejszego zestawu powitalnego w dziejach lotnictwa. Na fotelach czekały bowiem na nich gitary ukulele. Mało tego, podczas lotu otrzymali dwudziestominutową naukę gry na tym instrumencie, tak aby po przylocie mogli jeszcze bardziej zanurzyć się w hawajskiej kulturze. Jak się okazało, akcja była częścią współpracy linii z siecią sklepów muzycznych Guitar Center, która akurat rozszerza działalność na Hawaje. Oczywiście i tym razem znaleźli się tacy, którzy narzekali. Ja, kiedy moje słuchawki z redukcją hałasu nie dają rady przeciwko dwustu gitarom ukulele. A co jeśli ktoś nie chciałby słuchać kakofonii dźwięków ukulele? Co jeśli chciałby tylko posiedzieć w ciszy i pooglądać telewizję albo poczytać jak podczas normalnego lotu? Numer trzy. Aktywiści z organizacji PETA zajmującej się prawami zwierząt apelują, że mężczyźni jedzący mięso powinni mieć zakaz reprodukcji. Według szefa niemieckiego oddziału mężczyźni szkodzą środowisku znacznie bardziej niż kobiety, ponieważ jedzą dużo więcej mięsa, emitując ponad czterdzieści procent gazów cieplarnianych więcej. Jak dodał, jeśli ktoś nie wyobraża sobie życia bez jedzenia mięsa, nie powinien mieć prawa do rozmnażania. Numer dwa. Niedobór węgla, cukru, papieru toaletowego to nic przy tym, z czym zmaga się ostatnio producent samochodów Ford. Amerykański producent nie jest w stanie ukończyć i dostarczyć właścicielom ponad czterdziestu tysięcy samochodów, ponieważ skończyły mu się owalne, niebieskie emblematy z napisem Ford. Brakuje również metalowych nazw modeli.
Według przecieków szefostwo Forda zastanawiało się nawet nad tymczasowym zastąpieniem metalowych znaczków takimi wydrukowanymi w trzy D aż do czasu wznowienia dostaw, jednak ostatecznie zrezygnowano z tego pomysłu. Numer jeden. Jak wykazały ostatnie badania przeprowadzone w Japonii, największymi fankami k-popowych zespołów takich jak B T S czy Seventeen mogą być nie małe, rozkapryszone dziewczynki, a wręcz przeciwnie, starsze, ponad pięćdziesięcio, a nawet siedemdziesięcioletnie kobiety. To właśnie ta grupa, według japońskiego Allegro Mercari, a nie tak zwana generacja Z, okazuje się najczęściej kupować gadżety związane z k-popowymi zespołami, głównie boybandami. Okej, i tym uroczym jak skośne oczy akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!